Siemano ziomeczki, z tej strony Batman Macca Bra i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta Pocket Edition. Tym razem zagramy sobie na parkurze stworzonym przez jednego z moich widzów, który tego parkura mi podesłał i którego kazał przejść. Oczywiście ja mu powiedziałem, że jeżeli będzie spoko, to rzeczywiście go przejdę i mu podziękuję i w ogóle. No tak już zupełnie poważnie mówiąc, to jak widzicie, mamy tutaj takiego fajnego parkura naprawdę zrobionego. Tak jak mówiłem, jeżeli mi się parkurek spodoba, to go nagram i bardzo ci dziękuję, ziomeczku, za podesłanie mi tej mapki. Tutaj co on nam napisał? Parkour by youtuber PD Simon. Tak, PD Simon stworzył tego parkura, oczywiście link do jego kanału macie w opisie. Zapraszam na kanał tego ziomeczka, zostawienia mu lajka i suba jak najbardziej. I napisał tutaj witaj, tak, witam, witam, ja też witam. Zapraszam do skakania, wpadnij również na mój kanał. Okej, wpadam, wpadłem, tak, wpadłem, jeszcze zostawię subka, jak najbardziej. I co tu jeszcze pisał? Powodzenia, okej. I tak, regulamin, nie niszcz bloków, okej, nie używać cheatów, parkour jest w 100% wykonalny. I jeszcze jak widzicie, tutaj mamy dwie zasady, które ja już usunąłem. Tak one się prezentują, ale czekajcie, dobra, one się już usunęły. Tam pisało na nich nie grać na trybie przetrwania, w sensie, znaczy co ja gadam? <laughs> Nie grać na trybie przetrwania.
Co kurwa?
Boże Makka, co ty mówisz? Na tych tabliczkach pisało oczywiście, żeby grać w trybie przetrwania, czyli grać w trybie survivalu, tak jak teraz mamy ustawione. Nie grać w trybie nie grać w trybie kreatywnym, tak? Nie mogę się wysłowić. Nie grać w trybie kreatywnym, gdyż to ma zepsuć rozgrywkę, ale niekoniecznie ma zepsuć, gdyż muszę wam zdradzić pewną świętą i w ogóle świętą rzecz tutaj w trakcie jazdy na tego parkura. Pewną rzecz, gdyż ja już tego parkura przed chwilą próbowałem nagrywać, po 5 minutach zorientowałem się, że w ogóle nagrywanie się nie włączyło, także bardzo ciekawie. I muszę to nagrywać jeszcze raz, ale na szczęście niewiele z tego straciliście i właściwie nic nie straciliście. No ale dobra, jesteśmy tu już na parkurze. Na końcu każdego poziomu jest dźwignia, która otwiera kolejny poziom oraz na końcu każdego poziomu jest trofeum. Tak, tak, tak. Poziomy są trzy z tego co widzę, to jest poziom pierwszy, poziom drugi i poziom trzeci. I tutaj na poziomie trzecim widzę, tam jest w ogóle portal do Netheru i myślę, że ten parkour na trzecim poziomie będzie zrobiony w Netherze, co będzie naprawdę mega, mega ciekawe moim zdaniem. Już jestem ciekaw, jak to wygląda, ale żeby się tam dostać, to musimy pierw odblokować te etapy i ciągle się zastanawiam, do czego służy ten przycisk, ale wciskałem go, ale on ku niczemu nie służy. Autor chyba sobie go tak wstawił, żeby była beka. Albo żeby... Czekajcie, tutaj coś pisze jeszcze. A, dobra, trofea. Tutaj mamy umieszczać nasze trofea 3, które zdobędziemy z etapów.
Tak jak mówiłem, tutaj chyba taki troll, żeby tutaj wciskać i nic się nie dzieje. A tak naprawdę tutaj jest przycisk. No i idziemy na pierwszy poziom, ziomeczki. O, dobra, nie trafiłem sobie w drzwi jeszcze. I oczywiście, jeżeli się wam spodoba mapeczka, to jak najbardziej zostawcie lajka na kolejny odcinek. Oczywiście mapeczka będzie podzielona na trzy etapy. Są trzy poziomy, dlatego będą z tego trzy odcinki, na każdy poziom będzie jeden, jeden, znaczy no, na każdy poziom będzie jeden odcinek, dlatego powstanie trzy odcinki. I oczywiście, jeżeli macie dla mnie też jakieś mapeczki, tak jak PD Simon tutaj przygotował, to jak najbardziej możecie mi je podsyłać na maila. Również możecie mi je podsyłać na wiadomość prywatną YouTube. Tak samo możecie mi podsyłać fanarty wszelkiego rodzaju, czy co tam dla mnie macie. I jak najbardziej wszystko oglądnę, wszystko zobaczę. No i oczywiście macie też szansę znaleźć się na odcinku, gdyż jeżeli dostanę jakiegoś fanarcika, to oczywiście umieszczę go na odcinku z pozdrowieniami. Tak samo ma to miejsce z mapką. Mapka, jeżeli będzie fajna, to na pewno ją przejdę na filmiku, tak jak tutaj to robię. No i ziomeczki, trochę się cykam tego pierwszego etapu. Tak to wygląda. Nie wygląda zbyt groźnie, aczkolwiek już tutaj się przekonałem przedtem, że co nie wygląda groźnie, może być naprawdę... O, pierwszy klocek, dobra, może być naprawdę groźne i trudne do przejścia, ale dobra. Pierwszy klocek za nami, bardzo dobrze mi idzie, prawda? O, drugi klocek, no za drugiego klocka to czekajcie. Czekajcie, ziomeczki, za drugiego klocka to już musicie tego lajka zostawić dla mnie, Batmana, bo po prostu za tego skilla, no to trzeba.
A few moments later.
No ale dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Kolejny klocek. Wow! Niesamowite, już trzy klocki za mną i... O, czwarty. Ja pierdzielę, ale mi idzie. No normalnie skill po... Dobra. Co? Żyję! Żyję! Jakim cudem? LOL! Przeszedłem mapkę. Patrzcie! Jej! Przełącz w dół, aby odblokować trofeum. LOL, lol, lol. Dobra. Trofeum nasze. Okej, ziomeczki, dziękuję w takim razie za odcinek. Mam nadzieję, że parkour się wam podobał. Jak widzicie, był bardzo prosty. Ja po prostu go przeszedłem praktycznie od razu. Nie było z tym żadnego problemu, prawda? Idziemy już na drugi etap. No. A tak serio, ziomeczki, to nie będę tak cheatował, że po prostu skoczyłem sobie tam, wziąłem trofeum i koniec. Chociaż autor trochę tego nie przemyślał, że tak można zrobić, gdyż tutaj w ogóle tak zrobił wszystko nad tym, że można spaść i od razu sobie wziąć trofeum i ale jaka z tego zabawa jest i w ogóle nie ma w ogóle z tego zabawy. Wziąłem sobie trofeum i co? Nic z tego nie mam. Ale za cheaterka Macabra oczywiście możecie też zostawić lajka. No ja się tutaj jeszcze pomęczę z tym parkurem i spróbuję go przejść prawidłowo do końca, dobra. Tutaj się wywaliłem, nie, na tym klocku się wywaliłem. Ło, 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 dobra, dobra, przeskoczyłem i ten klocuszek, dobra, daję radę, daję radę. Pierwszy etap jest w miarę łatwy, to jest trudne, to jest coś trudnego i za to cię, autorze, nie lubię już, bo tutaj może być problem. Ja tego nie umiem robić w normalnym Minecrafcie, co dopiero powiedzieć w Pocket Edition, gdzie jestem jeszcze gorszym nubkiem, gdyż tutaj jest w ogóle ekran dotykowy i Ciężko się takie rzeczy robi i ciężko się na pewno steruje, znaczy dużo ciężej. Ale uwaga, uwaga, może mi się uda. Może mi się uda, uwaga. Trzymajcie kciuki. Kurwa. No i mi się nie udało, no i kolejne podejście. Znowu mam to wszystko przeskakiwać, serio. Dobra, teraz to na szybciocha zrobię, to jest łatwe. To jest łatwe, to jest też łatwe. Dobra, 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 to jest też łatwe. Okej, świetnie mi idzie, jak widzicie, tutaj mam tego skilla. O, prawie spadłem. I teraz co zrobimy? Uwaga, taktycznie, tak sobie tutaj ustawimy kursorek, czekajcie. Uwaga, pyk. Świetnie!
A few moments later.
Ej, ziomeczki, no ale ja spadłem i nasze trofeum też spadło. Czekajcie, ono jest chyba tam. O ile się nie mylę. No i co teraz będzie? Co teraz będzie? Mam nadzieję, że nie zniknie. Spróbuję szybko tego parkura przejść i lecieć po nasze trofeum. O, mygy. No nie, no nie. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. La, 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 la. Dobra, ziomeczki, ja się poddaję, włączę tutaj tego game moda, żeby po prostu lecieć, bo jak widzieliście, z tym nie miałem żadnego problemu, przeszedłem to już parę razy właściwie. Dochodzę do tego momentu i po prostu tutaj sobie nie mogę poradzić z tym, dlatego bardzo serdecznie pozdrawiam autora, który w tym momencie się pewnie ze mnie śmieje, gdyż on to zbudował, a ja tego nie mogę przejść i no ja bym miał na pewno bekę, jeżeli ktoś by nie mógł przejść mojego parkura. Tym bardziej, że no, ale nikt nie mówił, że ten parkour jest łatwy, także tym się pocieszam. Tak, i uwaga, do 3 razy sztuka, teraz się musi udać. Jak się za tym razem nie uda, to już będzie nie wiem co. Klęska i... no nie.
3 weeks later.
LOL! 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 Za 50 albo 60 razem udało mi się tu wskoczyć. Gratulacje dla mnie. O tak, jej! Dobra, a teraz powolutku, powolutku idziemy stąd, idziemy. Byleby nie spaść, proszę, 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 dobra. Ale właściwie jak tu jesteśmy, to już spoczko. Jeszcze to może być problemem. Czekajcie, no ale może nie będzie o dziwo nie było problemem to dla mnie, no, no, no. Także tamto zdecydowanie było najgorsze po prostu. No już myślałem, że już wyjdę z siebie po prostu, ale udało mi się. I lecimy. Tutaj widzę takie pajęczynki zrobione, żeby utrudnić lub ułatwić, ale nie wiem do końca, czy to miało utrudniać, czy ułatwiać. No ale dobra, wychodź z tej pajęczyny. No wychodź, no. Żeby tylko tutaj za bardzo sobie nie... O, dobra, elegancko wyszedłem. I kolejny klocu... No nie, no pajęczyna mnie wstrzymała. O, dobra, nie zabiłem się, mam game moda. O, właśnie, czekajcie, zabierzemy sobie nasze trofeum. Prawda, my już trofeum <laughs> mamy, ale parkura przechodzimy w ogóle. To jest dopiero skill, patrzcie, może ja nie mam skilla w skakaniu, ale żeby zdobyć trofeum przed przejściem parkura, to już jest wyczyn. Tym bardziej, że nie używałem w tym żadnych pomocy, żadnych botów, żadnych haków, ani Ani tych, ani game moda. Chodźcie, przejdziemy sobie to jeszcze raz. Dobra, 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 wychodź stąd, wychodź stąd. Wychodź z tego kloca, wychodź, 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 wychodź. No, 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 no. Dobra. Nie, tego nie było, tego nie widzieliście, to się wytnie. Dobra. I z tym klocem miałem... Znowu, czekajcie, jeszcze raz, nie. No nie, no czemu? Dobra. W pajęczynę wpadłem. Okej, jeszcze raz. I tak, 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 tak. O! <laughs> No nie. Dobra, uznajmy, że to przeszedłem. I kolejny klocuszek, dobra. O! Dobra, nie. Czekajcie, wróćmy się kulturalnie. I jeszcze raz, prawda, wychodzenie z pajęczyny. Dobra, i jeszcze... Dobra, nie. Okej, ziomeczki, wyłączyłem tego game moda w końcu, żeby nie było, że tutaj cheatuję, bo ja tutaj właściwie to nie cheatowałem, tylko sobie tam pomagałem, żeby sobie po prostu dolecieć. No i ostatni skok, uwaga. Jej, udało mi się, dobra, parkour przeszedłem, właściwie pierwszy etap, który był ponoć najłatwiejszy, bo tam widzę, że będą trudniejsze rzeczy. I o, patrzcie w ogóle, jak skakamy, halo, pięknie, świnko, poskakaj z nami. Nie chcesz skakać? No to chodź tu, ja cię zjem. Pyszności. O, dobra, mamy świnkę, uwaga, da się ją zjeść? Nie da się, dobra, mamy pełny głód. I uwaga, dobra, tutaj mamy już przełączone w dół, aby odblokować trofeum. Trofeum oczywiście nam znikło, gdzie ono jest? Dobra, czekajcie, wykopię się do niego. Rozwalmy to. I zabierzmy nasze trofeum. Idę umieścić nasze trofeum w ogóle tutaj na tym miejscu, gdzie powinno się znajdować. Powiedzmy, że będzie tutaj, dobra, jest pierwsze trofeum. W środeczku tak ładnie. I tutaj, jak widzicie, ziomeczki, odblokował się nam już drugi etap tutaj tego, ale to już będziemy przechodzić w kolejnym odcineczku, gdyż jakbym to wszystko przeszedł w jednym odcinku, to by był mega, mega długi odcinek, a tego by się na pewno nikomu nie chciało oglądać. No i o nie, no i widzę, że ten będzie zdecydowanie gorszy, patrzcie, szczególnie te głowy tutaj, jak będę miał skakać po tych głowach, to będzie po prostu przekleństwo jakieś, ale dobra. Czekaj, a da się tutaj też tak cheatować? LOL, no nie, <laughs> czekajcie, ja tu spróbuję przejść, prawda, na hardcora. O, no i żyję, pół serduszka, omg, no i patrzcie, tak się ziomeczki przechodzi te mapki, prawda? Już sobie zabieramy trofeum, prawda, idziemy sobie. Bardzo proste mapki, polecam, polecam, pozdrawiam oczywiście autora i no, i gratuluję. <laughs> No i ziomeczki, to by było na tyle, ja się z wami żegnam już z drugim trofeum, mimo że nie przeszedłem drugiego etapu, to już mam to trofeum, widzicie, taki jestem dobry, zostawcie za to lajka.
No i oczywiście, jeżeli chcecie kolejne odcinki, to oczywiście zostawcie też łapeczkę i jeżeli tutaj będzie powiedzmy 60 łapeczek, to ja od razu wrzucam kolejny odcineczek, znaczy od razu nie wrzucam, tylko od razu zabieram się za nagrywanie, no i odcineczek się pojawi też. Także no, jeżeli się wam podobało, to pamiętaj o tym lajku. Zapraszam też na mojego Facebooka, na którym prawie już wybiło 100 lajków i jak będzie 100 lajków, to będzie jakiś fajny konkurs na pewno. No i zapraszam też na Snapa. Oczywiście wszystko macie w opisie, zapraszam do zaglądania do tego opisu, on naprawdę nie gryzie. Fajne rzeczy tam są, można sobie pobrać Minecrafta najnowszego, niedługo będą jakieś wersje beta, alfa też tam dodane i w ogóle są reflinki, można robić reflinki i w ogóle wesprzeć mnie też. No, dlatego to by było na tyle, ja się z wami żegnam, no i siemanko do kolejnych odcinków.
Jack, put it in pocket till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time. Shake your head. Get that jive jack, put it in pocket till I get back. Going downtown, see a man, and I ain't got time. Shake your head. Get that jive jack, put it in pocket till I get back. Time and time waits for no man, and I ain't got time. Shake your head.